Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Proszę Państwa, w ramach cyklu Prawo IT tym razem zajmiemy się tematem bardzo ważnym. Mianowicie w umowie wdrożeniowej mamy pewne osoby, pewne zespoły osób, które są bardzo ważne dla realizacji projektu IT. I kto to jest? No jest na przykład kierownik projektu, jest koordynator projektu i po raz trzeci jest komitet sterujący. Czyli mówiąc krótko, takie organy czy osoby, które pomagają, żeby taki projekt IT mógł zostać zrealizowany. Żeby można było zrealizować ten projekt IT, powołujemy odpowiednie osoby o odpowiednich kompetencjach. Takiego kierownika projektu czy koordynatora projektu powołuje się w umowie wdrożeniowej po to, żeby była to osoba decyzyjna, żeby była to osoba, która będzie mogła podejmować krytyczne decyzje, która będzie mogła zatwierdzać różnego rodzaju elementy takiego projektu wdrożeniowego i też podejmować decyzje co do dalszych kroków. Tutaj warto wskazać, że takich kierowników projektu czy koordynatorów projektu powołują obie strony, dwie strony, czyli zarówno zamawiający, jak i wykonawca, bo oni wspólnie decydują o różnych etapach takiego postępowania. Może być tak, że w rękach kierownika czy koordynatora projektu będzie właśnie decyzja o tym, że zatwierdzamy pewien etap wdrożenia i idziemy dalej. I żeby można było to zrealizować, to właśnie potrzebni są kierownicy czy koordynatorzy projektów. Ważną rolą takiego kierownika czy koordynatora projektu jest również zmiana projektu, czy też zmiana elementu projektu. Muszą oni mieć uprawnienia do tego, żeby na przykład takie zmiany dokonywać. Czy to zmiany dotyczące tego, jak będzie wdrożenie przebiegało, jak również zmianę harmonogramu, czyli etapów kolejnych po kolei, jak to będzie realizowane. Czasami może być tak, że część tych etapów może być pozamieniana czasowo, czyli że na przykład pierwszy etap będzie na końcu, a na początku na przykład wejdzie nam trzeci etap. I tutaj warto, żeby właśnie takie uprawnienie koordynatorów czy kierowników projektu było zapewnione. I tym trzecim elementem, o którym dzisiaj mówimy, to jest również komitet sterujący. Często jest tak, że jest to komitet zebrany z przedstawicieli zarówno wykonawcy, jak i zamawiającego, po to tylko, żeby był to zespół osób, żeby decyzje nie były podejmowane jednoosobowo przez kierownika czy koordynatora projektu, tylko żeby były to decyzje wspólne. Najczęściej jest to sześcioosobowy zespół, trzy osoby z każdej strony i dlatego, żeby taki projekt wdrożeniowy został dobrze zrealizowany. Warto powiedzieć, że taki komitet sterujący staje się takim zwierzchnikiem przedsięwzięcia.
Zależy od niego uruchomienie czy ukierunkowanie takiego wdrożenia. Również do jego kompetencji należy kontrola takiego projektu, czy też na przykład zaniechanie kolejnych etapów czy elementów, które na przykład nie prowadzą do skutecznego wdrożenia. Warto wskazać, że w takim komitecie sterującym również pokładają nadzieję obie strony, że będzie on zapewniał komunikację pomiędzy zarówno wykonawcą, jak i zamawiającym. Członkowie komitetu sterującego mogą delegować konkretne osoby do tego, żeby realizowały taki projekt. I tutaj warto wskazać, że trzeba takie osoby kompetentne, czyli konkretnie do danego zadania wybrać osobę, która zawiera i posiada odpowiednie kompetencje do tego, żeby w takim komitecie, w ramach i w imieniu takiego komitetu sterującego na przykład zatwierdzać kolejne etapy. Czyli mówiąc krótko, mamy do czynienia z podmiotami, które pomagają zarówno wykonawcy, jak i zamawiającemu w realizacji takiego przedsięwzięcia. Warto powiedzieć, że powołanie komitetu sterującego nie powoduje, że takiego koordynatora czy kierownika projektu się nie powołuje. Bynajmniej może być sytuacja taka, że zarówno kierownik czy koordynator projektu będzie powołany przez obie strony, ale on będzie zdawał relacje nie już do zamawiającego czy wykonawcy, tylko do wspólnego grona, czyli właśnie komitetu sterującego. Warto powiedzieć, że w ramach takiego komitetu sterującego podejmowane są kluczowe decyzje, czyli na przykład zatwierdzenie kolejnego etapu, co powoduje na przykład prawo do wystawienia faktury przez wykonawcę za realizację danego etapu. Również polega i w gronie tych członków komitetu sterującego podejmowane są decyzje dotyczące delegowania, dotyczące zatwierdzania realizacji, czy też negocjacji pomiędzy stronami co do realizacji danego przedsięwzięcia. I na koniec ważna rzecz, nie ostatnia, czyli komitet sterujący również rozwiązuje konflikty, które są między stronami i które mogą być właśnie rozwiązane przy wspólnym stole przez co najmniej tych 6 przedstawicieli, czyli po 3 z każdej strony. Reasumując, proszę Państwa, dzisiaj mówiliśmy w ramach Prawo IT na temat kierowników projektów, koordynatorów projektów oraz komitetu sterującego. Tych podmiotów, które pomagają we wdrożeniu usług informatycznych, we wdrożeniu oprogramowania informatycznego i co jest konieczne do skutecznego jego wykonania. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Dziękuję i do usłyszenia.